Sylwia Gabrysz, firma CarboHort. Znajdujemy się w gminie Kowiesy, w gospodarstwie sadowniczym u pana Dariusza Szlagi. Cześć, Darku.
Dzień dobry, Dariusz Szlaga, kłaniam się.
Dziękujemy, że możemy tutaj dzisiaj u Ciebie być i zająć Ci trochę czasu w tak gorącym okresie, bo jednak pracy w tym momencie przy sadach jest, przy drzewkach jest bardzo dużo. Dlaczego jesteśmy tutaj? Gospodarstwo pana Darka jest gospodarstwem w, w końcówce okresu konwersji, tak to się nazywa, tak?
Tak, jestem po trzecim okresie, po trzecim roku konwersji. W tym roku będę się certyfikował, starał się o certyfikat produkcji ekologicznej.
Skąd firma CarboHort? Słuchajcie, ma, przyjemność poznać pana Darka miałam podczas y, programu z, sprzed dwóch lat. To był program Czas na zmianę. Dużo o tym programie wtedy mówiliśmy. Co prawda dla uczestników tego programu trwa kontynuacja, ale to był ten moment, kiedy, kiedy pan Darek zgłosił się do nas jako właśnie uczestnik tego programu. Darku, możesz powiedzieć tym naszym słuchaczom, naszym widzom, co cię skłoniło do tego, żeby skontaktować się z naszą firmą?
Z racji, że jestem na okresie konwersji, to znaczy przechodzenia z produkcji konwencjonalnej na produkcję ekologiczną w swoich sadach, po analizach gleby, które wykonałem w swoich sadach, analizy wyszły pozytywnie. Gleby, choć nie są zbyt jakościowo dobre, ale mikro i makroelementy były na dosyć wysokim bądź dobrym poziomie. Aczkolwiek z racji tego, że znajdujemy się w terenie, gdzie są tylko i wyłącznie w zasadzie sady, nie mamy dostępności do produkcji roślinnej i zwierzęcej, to znaczy nie mamy łatwo dostępnego i taniego obornika. Chciałem swoje gleby wzbogacić właśnie o preparaty zawierające kwasy humusowe, fulwowe, o preparaty, które zawierają materię organiczną. Na rynku jest dużo tych preparatów, ale tylko i wyłącznie do zakupu, do spróbowania preparatu z firmy CarboHort yy, zachęcił mnie zadowolony użytkownik tego preparatu.
Czyli jedna z najlepszych rekomendacji, jaka może być.
Tak, gdyż możemy oglądać yy, broszury, reklamy.
<laughs>
Yy, Tego jest na rynku bardzo dużo, ale zadowolona, opinia zadowolonego klienta jest taką dla mnie najbardziej wiarygodną.
No myślę, że nie tylko dla ciebie, tak? To jednak jest ta droga, która daje nam największe poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli ktoś powie, że faktycznie zastosowanie tego produktu może przynieść, może przynieść efekt. No i później mieliśmy okazję się poznać, <laughs> przedyskutować wiele razy kilka kwestii.
Tak, poznaliśmy się. Tak, rozmawialiśmy długo, zastanawialiśmy się w zależności od odmiany, od wieku drzewek nasadzenia bądź gleby, boni-, klasy bonitacyjnej gleby nad dawką preparatu.
Z firmy CarboHort użyłem nie tylko jednego preparatu, ale jestem już na etapie testowania użycia trzech preparatów.
No tak, właśnie, tu jesteś sadownikiem, który nasz, gamę naszych produktów zna dość dobrze, bo rozpoczęło się od doglebowego karbohumik dwudziestomeszowego, tego najbardziej bogatego w masę organiczną.
Tak.
I tu mieliśmy dużą dyskusję o dawkach, które powinny być stosowane. I ja to podkreślałam zawsze, podkreślam i będę podkreślała. Produkty organiczne musimy dobierać trochę garnitur uszyty na miarę i to muszą być odpowiednie ilości. To są produkty, produkty organiczne. Tu nie ma się co łudzić, że dwa, trzy czy pięć kilo czy pięć litrów zdziała nam cuda, szczególnie przy uprawie e, jabłek, gdzie to są no, plantacje prowadzone w monokulturze, tak? No to jest... <laughs>
Dokładnie, w niektórych miejscach już sad rośnie drugi bądź trzeci i w zasadzie tylko raz na dziesięć piętnaście lat mamy możliwość wniesienia materii organicznej w postaci obornika bądź to nawozów zielonych. Oczywiście możemy posiłkować się innymi materiałami, chociażby podłożem popieczarkowym, ale z racji...
Poczekaj chwilę, no, odnośnie tego podłoża popieczarkowego. Słuchajcie, bo na temat podłoża popieczarkowego bardzo dużo jest ostatnio rozmów i kontrowersji, tak? Ja sama jestem tą osobą, która w Jagodówce jasno określiła, że podłoże popieczarkowe w obecnym stanie, jakie wychodzi z pieczarkarni, nie w sadach, nie w uprawach jagodowych, chyba że je odpowiednio przygotujemy. To nie jest takie podłoże, które było lata temu. To trzeba o tym pamiętać, tak? To y, przedyskutowaliśmy zresztą tą kwestię też, ale powiem Wam tylko tyle, że bardzo dużo się zmienia w tym temacie i głównym takim e, prowodyrem tych wszystkich zmian jest właśnie firma CarboHort i o tym będę Was informowała. Już niedługo podłoże popieczarkowe będzie jedną z lepszych mas organicznych. To, to jeszcze zobaczycie. E, wracając do naszych produktów. Doglebowo, możesz powiedzieć tutaj naszym słuchaczom, jakie to były dawki, kiedy to stosowałeś i dlaczego wtedy akurat, tak? Z twojego punktu widzenia jakby producenta, który no, ma mnóstwo obowiązków.
Tak, yy, rozmawialiśmy kilkukrotnie, jakiej, jaką dawkę zastosować na hektar. Yy, ja zastosowałem sto pięćdziesiąt litrów na hektar najbardziej stężonego produktu karbohumiku, czyli tego dwudziestomeszowego.
Dwudziestomeszowego, dwudziestomeszowego.
I jak to zrobić? Podszedłem do tego w ten sposób, że te sto pięćdziesiąt litrów rozpuszczałem w dwóch tysiącach litrów wody i rozlewałem je w tak zwane pasy herbicydowe.
Ten zabieg zrobiłem dwukrotnie jesienią, gdyż wtedy w sadownictwie, w naszej uprawie gospodarz ma najwięcej czasu. To znaczy są skończone prace już stricte ze zbiorami związane, z usuwaniem sadu, z jakąś replantacją. Poza tym mamy dobre warunki wilgotnościowe gleby. Mamy tej wilgoci więcej, jest to przesiąkanie. To był jeden zabieg, a drugi zabieg był wczesną wiosną. W tym roku zastosowałem większą dawkę, zwłaszcza na, mm, zwłaszcza w młodych sadach. To było dwieście litrów na hektar.
Mhm. Słuchajcie, woda jest tutaj bardzo ważnym czynnikiem. Pamiętajmy, że te produkty na bazie węgli czy, czy inne produkty humusowe potrzebują dostać się troszeczkę głębiej niż tylko na powierzchnię gleby, a nic innego tym transporterem nie będzie niż woda. Więc y, faktycznie ta jesień jest takim momentem, kiedy mamy większą chłonność gleby, kiedy mamy opady, później przychodzi nam śnieg, jak przychodzi, tak, ale jest to dodatkowy czynnik, który popcha te, te kwasy, te kwasy dalej. Stosując wiosną, bo to jest też ważne, żeby wiosną ją stosować, ja powiem Wam zaraz, dlaczego to jest ważne, żeby wiosną stosować. Możemy zawsze przyjąć po prostu mniejsze stężenie, a większy, większy wydatek wody, jeżeli pozwoli nam na to czas. Słuchajcie, wiosną jest to o tyle ważne, że wiosną mamy, budzi nam się do życia wszystko, nie tylko rośliny, ale też budzi nam się cała aktywność glebowa. Więc wszystkie mikroorganizmy zaczynają intensywnie się pobudzać. Zaczynają się pobudzać, to znaczy, że zaczynają szukać dostępu paliwa, czyli zaczynają przerabiać masę organiczną. Jeżeli nie ma młodej masy organicznej, a w sadach bardzo często jej nie ma, to żywią się tym, co już zostało przerobione, czyli odwracają procesy do proces- humifikacji, do procesu mineralizacji i to jest tak, tak zwane nasze zubożenie, czyli nie dosyć, że mamy bardzo trudny dostęp do masy organicznej w sadach, to jeszcze wiosną mamy tak naprawdę tą masę organiczną trochę walkę. I zasilając tymi kwasami, pierwsze, że dajemy, yy, dajemy możliwość do rozwoju tych mikroorganizmów glebowych, a drugie, że też jesteśmy w stanie tym, czym one się nie zżywią, uzupełnić ten kompleks próchniczy, ponieważ kwasy humusowe, pamiętajcie, są tożsame z humusem glebowym i to, co nie zostanie skonsumowane, wejdzie nam w ten kompleks i to jest już taka forma, e, forma trwała. Szczególnie to jest bardzo ważne przy konwencjonalnej uprawie sadów, dlatego że wiosna jest takim okresem, gdzie <clears throat> no nie żałujemy azotu. A jeżeli nie żałujemy azotu, to w glebie zaczyna się robić coś bardzo niedobrego, czyli wszystkie te pożyteczne wirusy, pożyteczne mikroorganizmy po prostu zabijamy i prowadzi, doprowadzamy do tego, że mamy dominację grzybów, czyli patogenów, które nie są dla nas korzystne. Więc to, to jest, to jest taki fajny moment. Przy sadach jeszcze tylko dodam, u Darka tego nie sprawdzaliśmy, ale, ale myślę, że w przyszłości również to zastosujemy. Przy sadach też, jeżeli mamy możliwość podawania przez linię kroplującą, a nie mamy tego czasu, bo faktycznie tych upraw mamy sporo, to dobrym rozwiązaniem jest też bazować na tak zwanej wysokiej aktywności kwasu humusowego. Wtedy aplikujemy go przez linię nawodnieniową w niedużych dawkach, bardzo niskich stężeniach, ale bazując na odstępie nie dłuższym niż czternaście dni. Wtedy stale, systematycznie przez cały sezon dostarczamy niedużej, ale właśnie regularnej dawki y, y, masy organicznej, czyli kwasów humusowych do gleby, dbając i o tą kondycję gleby, dbając y, jakby o y, rozmnażanie się i rozwój właśnie tych organizmów glebowych, no bo na dobrą sprawę to od nich cała ta praca, która, <laughs> która ma być do wykonania, zależy.
Od gleby wszystko się zaczyna.
Y, Oprócz tego doglebowego byłeś ty też jednym z pierwszych w ogóle producentów, który wypróbował nasz jeden z nowszych produktów, czyli Carbomat P H plus.
Tak, zastosowałem go na jesieni ubiegłego roku w odmianach potasolubnych, to znaczy w odmianie Gala i Golden.
Ja tylko powiem, dlaczego potasolubnych. Carbomat P H plus jest produktem, który na, na tonę zawiera sto kilogramów K dwa O, czyli około osiemdziesięciu czterech kilogramów czystego potasu.
Tak, więc odmiany stricte, które są potasolubne. Jeden z pierwszych, dlatego że mamy bezpośredni, dosyć często rozmawiamy z Sylwią, ona mi doradza, bo, że tak powiem, przejście z produkcji konwencjonalnej na produkcję ekologiczną to poniekąd yy, nauka od nowa tego sadownictwa i w ochronie, i w nawożeniu. Więc yy, wcześniej były proste schematy. Rozsiewamy nawozy jesienią yy, w postaci soli potasowej, na wiosnę jakiś azot, yy, uzupełniamy jakimiś mikro, makroelementami w formie dolistnej. Schematy proste. Teraz właśnie z racji tej przejścia na produkcję ekologiczną postanowiłem właśnie zacząć od gleby, gdyż mam dużą, od te, gdyż mam też dużą zmienność, mam gleby i zasobne gliniaste, ale są też gleby, gdzie w zasadzie może mógłbym nawet zrobić biznes na żwirowni, tak?
Czyli od tego, od tego co trzeba. <laughs>
Więc tej materii wiem, że organicznej mi brakuje, stąd właśnie te nawozy P H plus właśnie fajnie się wpisuje w te dostarczenie tego potasu w te odmiany.
Potasu i też samej masy organicznej, kwasów. P H plus jest produktem, który stosujemy, możemy zastosować mieszając lekko z glebą, ale w sadach no, jest, jest to problem, więc możemy go zastosować również posypowo, ponieważ jest to produkt, który się y, rozpuszcza w jakimś tam czasie, się rozpuszcza i tutaj to zastosowanie jesienią ma chyba...
Tak, zwłaszcza że ostatnie lata to suche bądź bardzo suche wiosny i w zasadzie bezśnieżne zimy, więc ten nawóz jak najbardziej należy rozsiewać jesienią, gdyż mamy dużo większą szansę, że zdąży przesiąknąć, rozpuścić się i to, co dobre z tego preparatu, z tego nawozu trafić właśnie w okolice systemu korzeniowego.
Tak, jeżeli faktycznie tego czasu nie ma, to jest dobry moment na zabieg, natomiast jeżeli czas nam pozwoli i strat potasu nie chcielibyśmy mieć dużych, no bo jednak jesienią aplikowany to do wiosny tro, troszkę tych strat może być, to zachęcam też do tego, żeby spróbować wiosną, jeżeli nam na to pozwoli czas, no i pogoda, bo jeżeli to będą tak suche wiosny, jak są teraz, to może być, to może być ciężko. I jeszcze jeden produkt, którego kampania y, póki co trwa, to jest produkt CarboHumic Maxi Plus. To takie moje dziecko, przyznam. Jeden z najnowszych w naszej gamie produktów. Produkt dedykowany typowo do oprysku dolistnego na młodą, budującą się masę zieloną. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że udowodniono to naukowo i to nie jest żadna jakby tutaj tajemnica, że kwasy są, yy, są takim naturalnym aminokwasem, ale też w związku z tym, jakby w związku ze swoją budową chemiczną, są w stanie wyłapywać w drodze od opryskiwacza do rośliny azot z powietrza, więc to też ułatwia żywienie tym azotem roślin, tym naturalnym naszym z powietrza. Do tego stosowany, jeżeli stosują Państwo jakieś odżywki makro, mikroelementowe dolistnie wiosną, cokolwiek, to pamiętajmy, że te produkty zwiększają przyswajalność takich odżywek nawet pięć razy. To, to jest bardzo dużo, bo dzisiaj koszt wszelkich nawozów, czy to dolistnych, czy, czy, czy doglebowych jest tak niebotyczny, że to się po prostu...
Tak, więc właśnie musimy do tego nawożenia podchodzić raz, że racjonalnie, ale też, że tak powiem, głupio nie oszczędzać, więc musimy znaleźć takie sposoby, środki i metody, by to nawożenie w tak trudnych czasach było relatywnie tanie, ale skuteczne.
Ale efektywne, dokładnie. Um, Produkt Maxi Plus mieliśmy już okazję w tamtym roku przetestować w kilku sadach i większa masa liściowa jest zauważalna gołym okiem, a dla sadownika większa masa liściowa na...
Wiadomo, większy liść, lepsza fotosynteza, większa produkcja cukrów, większe, smaczniejsze owoce.
Dokładnie. Pokażemy Państwu jeszcze, jak wygląda gleba po zastosowaniu CarboHumic Maxi Plus, bo on był stosowany jesienią, więc jeszcze część jego będzie pewnie widoczna gdzieś tam na powierzchni, tak?
Być może tak.
Ym, A póki co to chyba tyle. Ja tylko tak od siebie dodam w imieniu swoim i naszej firmy i wszystkich sadowników, myślę, Darku, że się zgodzisz tutaj ze mną. Jesteśmy konsumentami tych jabłek, jesteśmy jednym z większych producentów, specjalizujemy się w uprawie jabłek i apeluję do Was wszystkich o to, żebyśmy jedli tego owocu więcej. To jest fantastyczny owoc. Wystarczy, że co drugi, trzeci dzień zjemy to jabłko, a zwiększy się ta nasza konsumpcja do tej pożądanej, która tak drastycznie spada przez ostatnie lata. A to ma przełożenie na efektywność tych sadów, na możliwości ekonomiczne zmian w sadownictwie, które nas czekają. Jedzmy jabłka. Naprawdę warto.
Róbmy to dla siebie i dla całego polskiego sadownictwa.
I dla naszych dzieci. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Dziękuję, Darku.